Hej, witamy Was w kolejnym odcinku Movie Star Planet. I tak, jestem razem z Shakirą, jak zwykle.
Tak, hej. I zobaczcie, że coś na naszym koncie się na pewno zmieniło.
No, ubranie, ale musimy się przebrać w ogóle.
Tak, i jeszcze coś, jeszcze coś.
No.
Zobacz sobie, który mamy level.
Och, no zobaczcie, jaki mamy level. Znaczy, no, to nie jest wysoki. O, widzę, że mamy jakieś nowe ciuszki tutaj.
No. No właśnie.
Damy sobie może to. Chyba, że...
Nie wiem. Bardzo fajnie i dziękujemy tym wszystkim, którzy nam dali te ciuszki. E, za chwilę...
Pozdrawiamy wszystkich bardzo.
Tak. Za chwilę jeszcze może coś otworzymy, jakiś prezencik, bo
Zobaczymy, bo słyszeliśmy, że ten, pisaliście nam, że ktoś tam nam dawał prezenty, to zobaczymy pocztę jeszcze. O, pozdrawiamy bardzo serdecznie.
tych, co dali nam mm, wszystkie.
Autografy i prezenty. Dobra, to zobaczymy te prezenty. Dobra, to są prezenty.
E, przy okazji e, włącz jeszcze na chwilę profil.
O!
E, zobaczcie, że weź
Mamy tu o odcinkach.
czwartki o godzinie osiemnastej trzydzieści na kanale F I M Movie Star Planet.
W sumie to Evendem.
Tak, Evendem.
Ten to jest.
I mam nadzieję, że będziecie oglądać.
I, I zapraszamy do wzięcia udziału w konkursie.
Tak. Teraz otworzymy może sobie trzy prezenty, co?
Czemu?
No tak, żeby wiesz.
Wszystkie.
No okej.
Dobra.
<laughs> Okay. No to i jeszcze.
Pozdrawiamy Smerfetka jeden cztery cztery. U, będziemy to ubierać.
Tak, okej.
Będziemy to ubierać. Bardzo fajne spodenki. Podobają mi się.
Okay. O, jeszcze taki ten.
Uuu.
Ale nie widać prawie.
To będziemy mieli do tych jakichś innych włosów jeszcze.
<laughs> Okej.
Ewentualnie. O, patrzcie, nowe włosy. Ale fajne.
A to było to z listy? No takie jak ja mam wtedy, nie?
Nie, to są, to są, to są chyba inne rzeczy, ale bardzo ładne.
No.
Bardzo fajny gust masz. Patrz, mamy piegi.
O, to są... No właśnie, no.
One są dosyć spoko, wiesz? Będą pasować do Evendema.
Będę.
O, okularki mamy.
O, fajne okulary.
Oj, to teraz dziwnie wygląda.
<laughs> No, takie czarne wszystko. Ale bardzo dziękujemy za wszystkie prezenty.
O, co to?
<gasps> Zobacz, ja.
Ale fajne.
Jeszcze takiej sukienki to nie miałam.
Czekaj, bo coś się chyba zacięło. O, właśnie. Dalej.
Czarny prezent jakiś. Uuu, włosy.
Kolejne włosy! Ja nie mogę, ale super prezenty.
Yeah. Ja nie mogę i tu wszystko. Kolejne włosy!
To te co ten! Pozdrawiamy cię serdecznie. Ej, ale fajne.
<laughs> O, jeszcze te z listy.
Patrz, to jest, to, to jest, to jest z listy.
No właśnie. A zobacz, jaką mam...
Fajnie.
Ile ten z listy, co mamy? No właśnie, włosy nam ten.
No włosy mamy z listy.
Musimy dodać jeszcze dwa dodatki. Tak.
Tak, ale na razie nam się jedno miejsce zwolniło.
Tak. Więc możemy dodać... Zmień teraz w ogóle, przebierz się trochę, bo tak dziwnie to.
W ogóle jak my wyglądamy. Ale, ale, ale mega prezenty. Jestem bardzo zadowolona.
Tak.
Bardzo cię serdecznie pozdrawiamy. Jeśli to oglądasz.
Tak.
Dobra, to się byśmy...
To mi się bardzo podoba.
To?
No.
Dobra, to wyłożymy sobie to. Spodnie do tego nie.
Te piegi są fajne.
Damy sobie to.
<laughs> Takie czarne policzki to.
Tutaj.
Nie, te.
Tak?
No. Już tak bardziej.
Dobra.
A weź najpierw włosy, jakie będziemy miały, bo...
W sumie rację. Hm. Teraz pytanie!
Do... To chyba mi się najbardziej podoba do tego.
Tak?
A weź te włosy.
To też fajnie wyglądają.
No.
Dobra, to tak się zostawimy.
Okej. Bardzo dziękujemy.
Naprawdę bardzo dziękuję, ale fajny to prezent.
No.
Mimo że nie z list, ale właśnie jakbyś wiedziała, że my na czarno i biało. W sumie. Nie?
Ale w sumie tu mamy ten, włosy tylko inne. <laughs>
No.
I postanowiłyśmy, że w tym miesiącu kupimy sobie gazetkę.
I będziemy się ogólnie na V I P y i w ogóle składać na takie rzeczy.
Tak, i mamy nadzieję, że naprawdę Wam się to spodoba, bo z gazetek chyba ostatnio widziałam, że tysiąc star coins.
Popatrz, mamy save'a.
Tak, bo dałam autografy. O jeny, ścisz to trochę.
O, czekajcie.
Okej. I po prostu...
O M G, ale to głośno coś.
No.
Jeszcze trzeba ściszyć będzie.
Odbierz. I w ogóle bardzo dziękujemy Wam wszystkim, którzy dają łapkę w górę, chociaż wiem, że już to mówiłam dawno, ale i tak wolę się powtarzać.
Subskrypcje i w ogóle.
I co? Stworzymy może dodatki, co? Zobaczymy.
Dobra.
Jakieś fajne dodatki.
I jeżeli tak będziemy ciągnąć z prezentami, no to ja nawet nie wiem, czy te pieniądze teraz będą nam tak mega potrzebne.
<laughs> No, bo na razie tam zbierałam różne, żeby w ogóle uzbierać coś. Mm.
Wow.
No, jacyś islamiści.
Czekajcie, zobaczymy. Cicho, może ktoś lubi islamistów.
<laughs>
Może.
Przepraszam bardzo, jeżeli kogoś uraziłam.
Tak, to jest co ja robię w ogóle?
No dobrze robisz.
Ale fajnie to wygląda.
No.
Tylko że on jest zodiaksy. Byśmy miały wypytane, żebyśmy sobie kupiły. No tak, torebeczka.
Akurat pasuje nam do tego, nie?
No właśnie, to...
Może weź to i wtedy białe zrób w ten.
Ale nie możemy, bo to jest V I P.
Aha, kurczę.
No, te, te okulary to nie wiem.
No nie. No.
Ej, my nie dostaliśmy takich?
Czy to były jakieś inne?
Chyba dostałyśmy. Ale ta dziewczyna chyba nie była V I P, bo by miała status.
No właśnie.
Może była po prostu V I P i ten.
Ale możemy je dostać? Myślisz?
Nie wiem.
Nie wydaje.
Dobra, dalej. Szukaj jakichś fajnych.
Miniemy te, które przed chwilą obejrzałam.
Tak.
O, kawaii.
A weź zobacz, jak w tym wyglądamy. Nawet spoko.
No, ale będziemy się pewnie powtarzać.
No.
Dobra.
Weźmiemy, <laughs> jakiego, weźmiemy coś nietypowego, że tak powiem.
Znaczy nie aż tak nietypowego na przykład.
No. Ale coś...
Ale wianek! Musimy go mieć.
Zmień na czarne i białe.
Na czarne.
To białe są.
To białe. Niebieski, zielone.
Zielone niech będą.
O, to ładny zielony.
Okej.
Dodamy do listy.
Tak.
Ja nie wiedziałam, że to jest taki ładny wianek, naprawdę.
No.
Jest dziwne.
A te uszy są nawet spoko.
Co?
No ale takie nie pasują do nas w sumie.
Napiszemy, że nagrywamy.
No, jest napisane, że nie pasują.
Nie wiem, ale za chwileczkę zmienię jeszcze ten status. W ogóle już nagrywamy siedem minut i za chwileczkę już musimy kończyć.
Tak, ale mam nadzieję, że to są nawet spoko, takie wiesz.
Patrz, jak te rzęsy.
No.
Dodajemy je do listy.
Ciekawe, kto nam to kupi. <laughs> Może nikt.
To nie nikt. Dobra, to jeszcze zmienimy sobie tylko status. Niech będzie odświeżony. Hmm.
I oczywiście zapraszamy do naszych klubów. Hashtag K M jeszcze. Tak, to są nasze kluby.
Um.
Jeszcze widziałam, że ty masz jakiś klub, ale <laughs> to już chyba nie masz takiego skrótu.
Nagrywamy. Y. E, I. Jaki jej? Hej.
Hej.
I tu.
YouTube.
Dobrze.
Mm, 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 mm. Musisz oddzielić hashtag od K M.
No, denerwuje mnie to bardzo. Ciekawe czemu.
No. Może był jakiś klub, który po prostu został zgłoszony.
Możliwe.
Dobra, to co jeszcze? Może weź, wejdziemy sobie na chwilę do pokoju, zobaczymy może jakie mamy.
Jakiś może lowit? <laughs> Chociaż wątpię, bo ten nasz pokój jest okropny w ogóle.
Mhm.
Zobaczcie, co to jest.
Weź, edytuj go i weź jakieś inne coś na ścianę.
No, bo one są brzydkie. W ogóle...
Znaczy już przepraszamy tych, którym się podoba, tak?
Znaczy, no tak. W ogóle to ten...
Weź na samą górę, bo tam były... Yy, weź ten...
Nie da się zobaczyć.
Dobra, a weź na sam dół. No pamiętam, że coś było. Albo na sam... No weź to Ying Yang.
Ale czy ja wiem.
No, spoko.
Dobra, niech zostanie już. Podłoga jest nieźle. Tutaj jest bardzo fajne to.
No.
Chodźcie za tym.
No to właśnie dostałam to. To i jeszcze jakiś ten.
Mi się lubi. Pokój imprez to dla nas jest tak.
Tu jest, a kuchnia, zobacz jak to jest.
To jest tak trochę dziwne, bo tak pstrykate.
No i to jeszcze dostałam, bo z szóstego levela. Było to albo takie głupie w ogóle. Głowa robota i ten.
<clears throat> Dobra, to my się żegnamy z wami.
Do zobaczenia.
Pa!